Przybyło spoza naszego Układu Słonecznego. Tajemniczy wędrowiec przemykający przez kosmiczna ciemność poszła za słońce, ale teraz znów się pojawiło. Międzygwiezdny gość powrócił, ale dziwnie jaśniej świeci. W jednej krótkiej chwili wszechświat zmieniony. Olśniewający błysk rozbłysnął na nocne niebo i przez sześć minut obiekt międzygwiazdowy znany jako trzy I Atlas stał się cztery razy jaśniejszy niż kiedykolwiek. Zanim każde większe obserwatorium na Ziemi uchwycił ten sam niemożliwy przypływ. Światło, teleskop Jamesa Webba szybko potwierdziło, że nie jest to normalne. Kosmiczny wybuch, ale coś nienaturalny, coś, co przeczyło fizyka. W ciągu kilku godzin globalna przestrzeń sieci zmieniły swoje misje, przekierowywanie satelitów i orbiterów marsjańskich w kierunku anomalii. Potem zapadła cisza. Naukowcom, którzy kiedyś dzielone odkrycia były otwarcie odrzucane, mówić, gdyby wszechświat właśnie wysłał sygnał, co dokładnie próbował przekazać. Powiedz nam! Wszystko zaczęło się daleko od chaosu. Obserwatoria świata w cichym miasteczku w północnych Niemczech. Pod czystym nocnym niebem amator, astronom o nazwisku Maria Schultz skorygowała jej mały dwunastocalowy teleskop skierowany w stronę słabego światła, zielony obiekt, który śledziła tygodnie, trzy atlasy. Spodziewała się, że nagra kolejny normalny obserwacja, słaby punkt światła, dryfując przez gwiazdy, ale kiedy jej komputer przetworzył dane, jasność skoczyła w pionie. Linia. To nie było migotanie ani krzywa, to było nagły skok, precyzyjny i ostry, jakby obiekt pulsował kiedyś jak żywa istota. Serce w ciemności. Na początku Maria założyła, że zrobiła błąd. Sprawdziła swoje gwiazdy kalibracyjne, wilgotność powietrza, a nawet dzienniki oprogramowania śledzące każdą sekundę ekspozycji. Wszystko było idealne. Nic nie mogło wyjaśnić tak czystego wzrostu w natężeniu światła. Na ekranie wyświetlała się wartość jeden przecinek cztery. Wzrost utrzymywany przez dokładnie sześć minut, zanim wróci do normy. Wpatrywała się w liczby, zdając sobie sprawę, że może widzieć coś, czego nikt inny nie widzi. Ziemia jeszcze tego nie zauważyła. W ciągu pół godziny zaczęło pojawiać się potwierdzenie przeciwnej stronie planety. Astronomowie amatorzy w Brazylii, Nowy Jork, Zelandia i Arizona przysłały identyczne wykresy na forach internetowych. Ich teleskopy, ich współrzędne, nawet ich znaczniki czasu zgadzały się z jej znacznikami czasu. Minuta. Krzywa była wszędzie taka sama. Płaska linia, która raz gwałtownie wzrosła i pozostała na swoim miejscu. Tam jak rytm czegoś ogromnego i cicho. Dyskusje zalały grupy astronomów i anomalia Hashtlasan eksplodowała w całym kraju. Media społecznościowe. To, co zaczęło się jako jedno, nocna obserwacja kobiety miała, przekształciła się w cyfrową burzę łączącą cztery kontynenty. Profesjonalni naukowcy wkrótce dołączył.
Laboratoria uniwersyteckie. Sprawdzono krzyżowo dane i nie znaleziono żadnych błędy w systemach śledzenia. Tam, tam, to musi nadejść. Wkrótce. Skywatch Collective, Obywatel Świata. Sieć naukowa potwierdziła, że odczyty pochodziły z niezależnych źródeł. Instrumenty działające w różnych warunki. Zjawisko było prawdziwe. Nie. Znana kometa lub asteroida kiedykolwiek wytworzył podobny wzór światła. Nawet słynny wybuch komety siedemnaście P Holmes. W dwa tysiące siódmym roku dotarcie tam zajęło prawie dwa dni. Podobny poziom jasności. Trzy atlasy robiły to w mniej niż jeden procent tamtego czasu. Różnica była tak ogromna, że zakwestionował podstawowe modele tego, jak światło słoneczne odbija się od lodowatych ciał. Przestrzeń. Do północy profesjonalne obserwatoria na całym świecie są w stanie gotowości. Dane, kanały wypełnione plikami z surowymi ekspozycjami, znaczniki czasu i odczyty czujników jako zespoły porównywali swoje ustalenia w czasie rzeczywistym. W tych pierwszych godzinach astronomia była w najbardziej otwartym wydaniu. Naukowcy i amatorzy pracujący ramię w ramię, zjednoczeni, szok i ciekawość. Niektórzy nazwali to najbardziej ekscytującym odkrycie od czasów Oumuamua. Inni szeptali, że to może nie być komety w ogóle. Na krótką chwilę cała społeczność podzielaliśmy to samo uczucie. Coś niezwykły właśnie się obudził w niebo. Ale to poczucie zdumienia wkrótce się zmieniło w pilność. Gdyby Atlas trzy mógł rozjaśnić tak gwałtownie kiedyś, co może zrobić dalej. Każdy teleskop na Ziemi zaczął śledzić swoją drogę przez noc, czekając na kolejny impuls, który nigdy nie nadszedł. A gdy świat obserwował, jak obiekt znika, z powrotem w ciszy zaczęło się nowe pytanie. Uformować coś, czego nikt jeszcze nie potrafił. Odpowiedź. Czy to był pierwszy znak, że wszechświat dopiero otworzył oczy? Odkrycie rozprzestrzeniło się szybciej niż jakiekolwiek inne ogłoszenie naukowe w historii. W ciągu kilku godzin obserwatoria z Chile do Japonii zaczęli obracać swoje teleskopy w kierunku tego samego celu. Gemini North na Hawajach, bardzo duży teleskop w Chile i Chinach. Szybka tablica radiowa wszystkie upuściły. Oryginalne misje mające na celu zbadanie jednej rzeczy, tylko Atlas Trzyoczny. Po raz pierwszy od lat Międzynarodowa Unia Astronomiczna zwana Nadzwyczajne Spotkanie. Wzięło w nim udział jedenaście krajów, które zatwierdziły globalny plan obserwacji, który zjednoczył agencje, które zazwyczaj konkurowały o finansowanie i dane. W tym momencie oczy ludzkości zwrócone były na jedną osobę. Obiekt, który przybył spoza gwiazdek. Dane napływały z każdego półkula. Robotyczne teleskopy zarejestrowały dziwne zjawisko. Obiekt z idealną synchronizacją, potwierdzając jego stałą jasność. Czujniki podczerwieni wykryły poziom ciepła, zbyt stabilna jak na kometę zbudowaną z lodu. Pisała. Radioteleskopy w południowej Afryka odebrała słabe rytmiczne echa, prawie jak pulsy powtarzające się co kilka protokół. To było tak, jakby cała sieć słoneczna. Nagle uświadomiłem sobie coś nadzwyczajne. Media podały, że wydarzenie to miało miejsce, kosmiczna anomalia, ta, która zdarza się raz w życiu, podczas gdy naukowcy ostrożnie nazwali to globalnym możliwość współpracy. Przez czterdzieści osiem godzin Ziemia była zjednoczona pod jedno pytanie. Czym właściwie był trzy Atlas?
Potem zapadła cisza. Po dwa dni ciągłych aktualizacji dane, strumień zwolnił i w końcu zatrzymał się. Posty w mediach społecznościowych z obserwatoriów zniknęła, a transmisja na żywo z monitoringu został wyłączony. Publiczne panele, ta, które kiedyś wyświetlane surowe liczby, nagle stały się zablokowane pod wymieniony na krótki przegląd wiadomości. Astronomowie, którzy dzielili się swoimi danymi co godzinę, raporty przestały odpowiadać. Nawet fora dyskusyjne, na których znajdują się profesjonaliści i amatorzy wymieniali się teoriami. Cisza. To było tak, jakby świat miał dotarłem do krawędzi czegoś zbyt wielkiego ujawnić i ktoś postanowił zasłoń zasłonę. Za kulisami kilka obserwatoriów potwierdził tam, że poproszono ich o wstrzymanie komunikacja, podczas gdy ich ustalenia były zrecenzowane. NADA, Europejska Agencja Kosmiczna i Chińska Narodowa Agencja Kosmiczna. Wszystkie opublikowane identyczne oświadczenia w ciągu godzin powołujących się na potrzebę danych. Weryfikacja. Nigdy nie było takiej koordynacji. Zdarzyło się wcześniej. Każda globalna sieć teleskopów zniknęła. Jednocześnie cicho. I to nie było z powodu awarii technicznej. To było decyzja. Dziennikarze próbowali skontaktować się z tymi samymi naukowcami, którzy naukowcami, którzy wystąpili w telewizji zaledwie dzień wcześniej, ale żaden nie chciał skomentować sprawy. Niektórzy nawet całkowicie usunęli swoje konta w mediach społecznościowych. Osoby śledzące wydarzenie odniosły wrażenie, że cała społeczność naukowa zgodziła się coś ukryć. Astronomowie amatorzy zauważyli, że kanały satelitarne wcześniej skierowane na trzy atlasy zostały przekierowane gdzie indziej, pozostawiając jedynie pusty fragment nieba. Wydarzenie rozpoczęło się od światła, ale zakończyło się ciszą. A w tej ciszy zaczął się formować nowy rodzaj strachu. Co mogło sprawić, że najbardziej otwarta społeczność naukowa świata zamilkła z dnia na dzień? A na kiedy zapadła cisza, nie była to cisza spokoju, lecz ciszy kontroli. Coś się zmieniło za kulisami i wkrótce fragmenty informacji zaczęły wyciekać z obserwatoriów i sieci badawczych. Najpierw pojawiła się wewnętrzna notatka, napisana przez starszego inżyniera radarowego z Europejskiej Agencji Kosmicznej. Wspomniano w nim o odczycie przyspieszenia niegrawitacyjnego, które było czterokrotnie silniejsze niż przewidywał jakikolwiek model. W dokumencie wspomniano również o niezwykłym wzroście promieniowania podczerwonego o około trzydzieści kelwinów powyżej poziomu bazowego oraz o słabych błyskach energii gamma, które dokładnie odpowiadały współrzędnym trzech atlasów oka. Dane pochodzące z wielu teleskopów były spójne, ale nikt nie potrafił tego wyjaśnić. Zwykle tego typu odkrycie wywołuje debaty, recenzje ekspertów i ogólnoświatowe konferencje. Zamiast tego doprowadziło do wprowadzenia lockdownu. Serwery, które kiedyś hostowały otwarte strumienie danych, zostały wyłączone.
Dane dostępowe badaczy zostały cofnięte z dnia na dzień. Niektóre instytucje zastępują nawet całe swoje strony internetowe tymczasowymi symbolami zastępczymi. Wydawało się, no, jakby niewidzialna ręka nakreśliła granicę, ostrzegając naukowców przed jej przekroczeniem. Osoby, które próbowały prywatnie udostępniać pliki, zgłaszały, że ich przesyłanie kończyło się niepowodzeniem lub znikało z dysków współdzielonych. W ciągu kilku dni najbardziej powiązana społeczność naukowa świata zamarła w milczeniu. Niezależni analitycy zaczęli śledzić trendy w mediach społecznościowych i zauważyli coś jeszcze dziwniejszego. Wzmianki o Atlasie trzy I wśród zweryfikowanych astronomów spadły o ponad siedemdziesiąt procent w niecałe dwadzieścia cztery godziny. Popularne fora astronomiczne zostały zablokowane, a posty związane z anomalią zostały usunięte bez wyjaśnienia. Nieliczni eksperci, którzy kontynuowali publiczne wypowiedzi, opisywali opóźnienia w przeglądach technicznych lub kontrolach integralności danych. Ale ton ich wypowiedzi sugerował raczej wywieranie presji niż przestrzeganie procedur. Jeden z badaczy z Chile opublikował tylko jedną linijkę tekstu, zanim jego konto zniknęło. Powiedzieli nam, żebyśmy przestali oglądać. Rzadkie przecieki, które faktycznie się pojawiały, tylko pogłębiały tajemnice. Krótkie zapisy radarowe pokazywały nagłe ruchy niezgodne z naturalnym, tak jakby obiekt celowo zmieniał swoją prędkość. Odczyty spektrograficzne uchwyciły sygnatury cieplne tworzące geometryczne płaskowyże, czego materiały organiczne nigdy nie byłyby w stanie wytworzyć. Jeszcze bardziej dezorientujące były odbicia w głębokiej przestrzeni kosmicznej, które pulsowały co dwieście czterdzieści siedem sekund. Rytm powtarzający się w wielu obserwatoriach. Dla wielu naukowców wyglądało to mniej na przypadek, a bardziej na koordynację. Wśród naukowców zaczęły rozprzestrzeniać się pogłoski, że wprowadzono protokół awaryjny. Znany był jedynie pod kryptonimem Containment. Celem było zapobieżenie panice i ograniczenie komunikacji do czasu weryfikacji lub utajnienia danych. W wykradzionej notatce z wewnętrznego czatu Międzynarodowej Unii Ubezpieczeń I A U zdarzenie to opisano jako zsynchronizowaną anomalię globalną wymagającą natychmiastowego powstrzymania i ciągłej obserwacji. Fraza Synchronized Anomaly rzucała się w oczy. Sugerowała nie przypadkowy chaos, a intencję, coś zaplanowanego. Wkrótce sama cisza stała się dowodem. Dziennikarze porównali awarię do historycznych przypadków, w których rządy ograniczały dostęp do informacji astronomicznych, takich jak incydenty z odłamkami satelitów czy niezidentyfikowane zjawiska lotnicze. Jednak nic w historii nowożytnej nie dorównało temu poziomowi koordynacji. Publiczność zaczęła zadawać pytania. Jednak agencje milczały.
Wyglądało na to, że wszyscy obserwujący Atlas trzy widzieli coś, o czym nikomu nie wolno było mówić. Obiekt był nadal widoczny przez amatorskie teleskopy, ale jego zachowanie zdawało się zmieniać. Nie podążał już przewidywalną trajektorią orbitalną. Jego pozycja zmieniała się nieznacznie każdej nocy, jakby reagując na niewidzialne siły lub na samą obserwację. Tajemnica stawała się coraz cięższa, podobnie jak poczucie, że ludzkość otarła się o coś, czego nie była w stanie zrozumieć. Cisza zastąpiła światło, ale niosła ze sobą ten sam ciężar, bo gdyby najpotężniejsze obserwatoria świata naprawdę dostrzegły coś niemożliwego, co jeszcze mogłyby przed nami ukryć? Cisza w końcu przerwana została nie słowami, lecz obrazami. W nowym strumieniu tajnych danych ukryte było coś, co kosmiczny teleskop Jamesa Webba zarejestrował przed zerwaniem łączności. Ujawniło to, że trzy I Atlas nie był sam. Obok niego, w idealnej odległości około sto dwadzieścia kilometrów, poruszał się mniejszy obiekt, chłodniejszy, ciemniejszy i prawie niewidoczny w świetle widzialnym. Początkowo astronomowie sądzili, że to fragment, luźny fragment odrzucony podczas rozbłysku światła. Jednak po kilku obserwacjach drugi obiekt nie oddalił się. Pozostał w formacji, utrzymując idealne tempo, krążąc wokół głównego obiektu niczym satelita kontrolowany niewidzialną kontrolą. To odkrycie zmieniło wszystko. Naturalne ciało niebieskie przemieszczające się między gwiazdami nie mogło utrzymać takiej stabilności. Nawet niewielka różnica masy lub prędkości sprawiłaby, że jeden z nich poleciałby w próżnię. Jednak ten towarzysz poruszał się z matematyczną precyzją, jakby był ograniczony przez jakiś skonstruowany mechanizm. Jego powierzchnia ledwo odbijała światło słoneczne, co wskazywało, że był zbudowany z czegoś, co pochłaniało energię zamiast ją rozpraszać. Jednak tym, co naprawdę zaskoczyło badaczy, było słabe promieniowanie mikrofalowe, niski, rytmiczny sygnał zgodny z aktywną regulacją ciepła. Mówiąc prościej, schładzał się, a tego nie mogłaby zrobić żadna skała ani lód bez udziału innych czynników. Odkrycie wywołało cichą panikę w społeczności naukowej. Wewnętrzne dokumenty wielu agencji określały tę parę mianem kompleksu trzy I Atlas, zastępując pierwotną klasyfikację komety. Słowo kompleks sugerowało system zbudowany z myślą o konkretnym celu, a nie chaosie. Inżynierowie porównali tę formację do sztucznych konstelacji satelitarnych, tylko znacznie bardziej zaawansowanych. Niektórzy spekulowali nawet, że mniejszy obiekt kontroluje większy, regulując jego trajektorię i prędkość za pomocą mechanizmu wykraczającego poza ludzkie pojęcie. Teoretycy z Harvardu i Tokio zasugerowali nowe możliwości. Być może Atlas wcale nie był kometą, a nośnikiem struktury międzygwiezdnej wykorzystującej sprzężenie zwrotne energii do stabilizacji ruchu.
Jego towarzysz mógł służyć jako węzeł energetyczny, jednostka naprowadzająca, a nawet sonda obserwująca naszą reakcję na jego obecność. Żadna z tych idei nie została oficjalnie potwierdzona, ale po cichu rozprzestrzeniały się za pośrednictwem zaszyfrowanych grup badawczych. Im głębiej badano, tym więcej pytań się pojawiało. Każdy odczyt, każda krzywa blasku sugerowała istnienie projektu. Kiedy dane z James Webb wyciekły do sieci na chwilę przed usunięciem, jedna klatka pokazała coś jeszcze dziwniejszego – błysk odbitej geometrii. Krawędzie zbyt ostre, linie zbyt proste, kształty, których natura nigdy nie tworzy. Dla tych, którzy to widzieli, konkluzja była przerażająca. To nie był przypadkowy gość niesiony przez wiatry kosmosu. To było przybycie. A jeśli przybywało parami, na co tak naprawdę mógł czekać ten drugi obiekt? Punkt zwrotny nastąpił, gdy... Nastąpił, gdy trzy atlasy w końcu przemówiły. Po tygodniach ciszy impuls energii radiowej przebił się przez kosmiczny szum, skupiony, celowy i skierowany prosto na Ziemię. Transmisja trwała zaledwie dwanaście sekund, ale zmieniła wszystko. W przeciwieństwie do naturalnych rozbłysków radiowych, które rozpraszają się losowo, ten niósł ze sobą strukturę. Jego przebiegi powtarzały się z harmoniczną precyzją, a każdy cykl tworzył wzorce, które naukowcy uznali za matematycznie zrównoważone. Sygnał był wąski, ukierunkowany i zsynchronizowany z płaszczyzną ekliptyki Ziemi, jakby nadawca dokładnie wiedział, gdzie jesteśmy. Obserwatoria radiowe na całym świecie wykryły go w tym samym momencie. FAST w Chinach, parki w Australii i sieć kilometrów kwadratowych w R P A. Wszystkie te urządzenia potwierdziły identyczne odczyty. Centralna częstotliwość sygnału pokrywała się z częstotliwością linii widmowej wodoru, najbardziej uniwersalnej stałej w kosmosie i podstawy wszelkich prób komunikacji międzygwiezdnej. To była ta sama częstotliwość, której ludzie używali do wysyłania wiadomości w kosmos przez dziesięciolecia. Ktokolwiek lub cokolwiek wygenerowało wiązkę, wybrało kanał, który rozpoznalibyśmy. To odkrycie wywołało szok we wszystkich agencjach naukowych na Ziemi. Kiedy dane zostały przekształcone w wizualny spektrogram, pojawiło się coś jeszcze dziwniejszego. Sygnał uformował sześć idealnych sześciokątów otaczających pojedynczy ciemny punkt w środku. Geometria była zbyt przejrzysta, by mogła być dziełem przypadku. Astronomowie porównali ją z niedawnymi zdjęciami kompleksu trzy I Atlas autorstwa Jamesa Webba i zgodność była niezaprzeczalna. Transmisja odzwierciedlała fizyczną budowę obiektu, jakby wysyłał zakodowany obraz samego siebie.
Nie był to przypadkowy szum. To była wiadomość, a ta wiadomość zawierała jakiś cel. W środowisku badawczym wybuchły spekulacje. Niektórzy uważali, że wzór ten przedstawia harmonię orbitalną, mapę punktów rezonansowych w naszym Układzie Słonecznym. Inni zauważyli, że na dia- nie. Uważali, że na diagramie brakuje Słońca. Centralna pustka idealnie pokrywała się z aktualną pozycją atlasu trzech oczu, jakby sygnał wskazywał, że siedem, bo środek nie znajduje się już tam, gdzie się gdzie się go spodziewasz. Zaczęły krążyć teorie, że obiekt wykonywał sekwencję kalibracyjną, próbując synchronizować się z samym Układem Słonecznym. Fizyk z Harvardu, Avi Loeb, opisał to jako zjawisko strojenia, podobne do strojenia instrumentu przez muzyka przed występem. Rządy szybko interweniowały. Dane zostały utajnione, a oficjalne oświadczenia określiły zdarzenie jako chwilowe zakłócenie sygnału. Ale dla tych, którzy widzieli surowe nagrania, dowody były jednoznaczne. Wiązka radiowa nie była wypadkiem ani echem. To była bezpośrednia komunikacja z czymś, co rozumiało zarówno energię, jak i intencję. I równie szybko jak się zaczęła, tak szybko ustała. Częstotliwość ucichła, a Atlas trzy A znów przygasł. Jego bliźniaczy towarzysz był ledwo widoczny obok. Naukowcy wpatrywali się w dwanaście sekund idealnego porządku. dwanaście sekund, które... Ani sekund, które mogły zmienić historię ludzkości. Pozostało jednak jedno pytanie, głośniejsze niż jakakolwiek transmisja. Jeśli to był tylko sygnał testowy, to co się stanie, gdy nadejdzie prawdziwa wiadomość? dwanaście sekund po zakończeniu sygnału wydarzyło się coś, czego nikt nie potrafił wyjaśnić. Czujniki na Ziemi zarejestrowały nagłą fluktuację pola magnetycznego planety. Nie była ona na tyle silna, by spowodować silna, by spowodować szkody, ale była precyzyjna. Trwała dokładnie dwanaście sekund, co odpowiadało długości transmisji radiowej z trzech satelitów Atlas. Instrumenty w Europie, Azji i Ameryce Północnej zarejestrowały tę samą anomalię. Rezonans Schumanna, czyli naturalne tętno ziemskiej atmosfery, przesunął się w tym momencie o zero przecinek zero dwa herca, a następnie wrócił do normy, jakby nic się nie wydarzyło. Dla większości ludzi niewiele to znaczyło, ale dla tych, którzy badali dane, stanowiło dowód, że transmisja dotarła do nas i że Ziemia odpowiedziała. Wydarzenie było niewielkie, ale jego implikacje były ogromne. Naukowcy zaczęli podejrzewać, że trzy atlasy nie tylko wysłały wiadomość, ale także nawiązały interakcję z samą planetą. Moment był zbyt idealny, by mógł być zbiegiem okoliczności. Każdy magnetometr na Ziemi zareagował jednocześnie, niczym echo.
Wyglądało to tak, jakby sygnał uderzył w ukryty ładunek w atmosferze, a planeta w odpowiedzi zawibrowała. Z późniejszego tajnego raportu Międzynarodowej Sieci Ostrzegania przed Asteroidami wynika, że reakcję tę omawiano pod kryptonimem Projekt Helios. Tajna analiza wykazała, że wiązka radiowa mogła wywołać rezonans elektromagnetyczny o niskiej częstotliwości, powodujący oscylacje pola ziemskiego synchroniczne z transmisją obiektu. W ramach projektu Helios teoria ta przekształciła się w coś bardziej niepokojącego. Inżynierowie odkryli, że podczas zdarzenia z udziałem trzech oczu tysiące systemów naziemnych wyemitowało własne impulsy elektromagnetyczne. Wieże komórkowe, satelity, stacje radarowe, a nawet anteny głębokiego kosmosu odbijały część sygnału z powrotem w przestrzeń kosmiczną. To było tak, jakby ludzkość nieświadomie odpowiedziała. Zsynchronizowane promieniowanie wytworzyło słabą falę sprzężenia zwrotnego, odbijającą się w kierunku atlasu trzech oczu z każdego zakątka planety. Zespół zdał sobie sprawę, że obiekt mógł to przewidzieć. Innymi słowy, kiedy teleskopy po raz pierwszy zaobserwowały anomalię świetlną kilka tygodni wcześniej, nasza wspólna technologia mogła wywołać jej reakcję. Obiekt nie tylko zareagował, ale wręcz nas odbił. Rządy szybko zaprzeczyły temu powiązaniu, określając przesunięcie rezonansowe jako szum instrumentalny. Jednak wyciekłe pliki z Helios wskazywały na coś innego. Oscylacje pasowały do dwieście czterdzieści siedem sekundowego wzorca pulsacji, który pulsacji, który od miesięcy otaczał trzy atlasy. Ten powtarzający się rytm był teraz ledwo słyszalny w ziemskiej atmosferze, zakodowany w elektromagnetycznym tle. Oznaczało to, że na krótką chwilę nasza planeta zsynchronizowała się z czymś spoza Układu Słonecznego. Ludzkość, świadomie czy nie, stała się częścią tego samego kosmicznego rytmu. Opinia publiczna nigdy nie dowiedziała się o odkryciach Helio. Zanim dziennikarze zaczęli zadawać pytania, dane zniknęły, zastąpione oświadczeniami konserwacyjnymi i ocenzurowanymi raportami. Ale kilku naukowców zachowało kopie. Mówili o niesamowitym spokoju, który nastąpił, o poczuciu, że połączenie nie zostało zerwane, lecz przerwane. Bo jeśli Ziemia rzeczywiście odpowiedziała kiedyś Atlasowi trzy, co się stanie, gdy zadzwoni ponownie? Potwierdzenie przyszło po cichu, ukryte w kilku liniach surowych danych w podczerwieni z kosmicznego teleskopu Jamesa Webba. Podczas gdy uwaga świata skupiła się gdzie indziej, grupa astronomów kontynuowała analizę wzorców światła z trzech komet Atlas. To, co odkryli, przerosło wszelkie oczekiwania. Obiekt emitował energię z wnętrza, a nie odbijał światło słoneczne, jak to zwykle robią komety. Jego sygnatura cieplna była stała i symetryczna, wznosząc się i opadając w idealnych odstępach czasu, jakby kontrolowana przez wewnętrzny proces. Po raz pierwszy naukowcy uzyskali fizyczny dowód na to, że trzy atlasy wytwarzają energię, czego nigdy wcześniej nie dokonał żaden naturalny obiekt w kosmosie.
Mapowanie w podczerwieni ujawniło coś więcej niż tylko ciepło. Na powierzchni obiektu widoczne były linie, które nie należały do żadnej znanej formacji geologicznej. Były zbyt proste, zbyt precyzyjne, niemal jakby wyrzeźbione celowo. Na jej krawędziach pojawiły się kolce dyfrakcyjne ułożone w porządku geometrycznym, identycznym ze wzorami tworzonymi przez panele odblaskowe lub materiały konstrukcyjne. Dane sugerowały, że kometa miała kształt nie nieregularny jak skała, lecz strukturę przypominającą maszynę. A pod tą powierzchnią delikatne fale magnetyczne pulsowały w powtarzającym się rytmie, który odpowiadał dwieście czterdzieści siedem sekundowemu interwałowi wykrytemu po raz pierwszy kilka miesięcy wcześniej. Każdy sygnał wskazywał na projekt, nie przypadek. Kiedy odkrycia dotarły do projektu Galileo na Harvardzie, fizyk Avi Loeb przedstawił teorię, która wywołała poruszenie w światowej społeczności naukowej. Nazwał ją zdarzeniem synchronizacyjnym. Według jego analizy Atlas trzy nie wysyłał wiadomości w ludzkim rozumieniu tego słowa. On dostosowywał się do Układu Słonecznego. Jego wzorce promieniowania odpowiadały harmonicznym harmonicznym grawitacji między planetami, dostosowując jego energię wewnętrzną, jakby dostrajając się do częstotliwości. Loeb porównał to do muzyka strojącego instrument przed wykonaniem symfonii. Jeśli to prawda, oznaczało to, że dwanastosekundowy sygnał radiowy nie był przeznaczony do komunikacji, a do kalibracji. trzy I Atlas przygotowywał się do czegoś. Sceptycy argumentowali, że odczyty mogły zostać błędnie zinterpretowane lub spowodowane błędem eksperymentalnym. Jednak wraz z napływem nowych danych z sieci NASA do badania głębokiego kosmosu, wątpliwości te zaczęły zanikać. Matematyczna precyzja sygnału nie pozostawiała miejsca na zbieg okoliczności. Wzór był celowy, a jego energia nie podlegała żadnemu znanemu prawu natury. Naukowcy potwierdzili, że że impulsy cieplne powstają głęboko wewnątrz obiektu i nie zakłóca ich działanie światła słonecznego ani promieniowania kosmicznego. Wygląda to tak, jakby wewnętrzny reaktor zarządzał przepływem energii w czasie rzeczywistym. Za zamkniętymi drzwiami agencje debatowały, ile z tego ujawnić. Oficjalne raporty złagodziły język, zastępując emisję energii anomalią termiczną i unikając jakichkolwiek sugestii inteligentnego projektu. Prawda była jednak oczywista dla tych, którzy widzieli niefiltrowane wykresy. Coś wewnątrz Atlasa było żywe, nie biologicznie, lecz mechanicznie. Zachowywało się jak autonomiczny system zdolny do regulacji, reakcji i synchronizacji na skalę daleko wykraczającą poza ludzką technologię. Pytanie, które, które dręczyło naukowców, Nie brzmiało, czy to było sztuczne. Pytanie brzmiało, dlaczego? Jaki był cel zatonięcia wraz z naszym Układem Słonecznym? Czy skanowanie miało na celu znalezienie rezonansu, testowanie naszych granic, czy też czekanie na konkretny moment? Każda odpowiedź prowadziła do kolejnego pytania i każde wskazywało na tę samą możliwość. trzy. Atlas nie był tylko wizytą, stawał się częścią samego systemu. Jeśli to prawda, to kolejnym etapem może nie być obserwacja, a aktywacja. Teraz trzy atlasy dryfują poza Marsa. Znów w ciszy. Impulsy ucichły, ciepło opadło, a wszystkie teleskopy czekają na jego powrót zza Słońca. Wszystkie dane z NASA i E S A zostały zablokowane, oznaczone jako tajne, pozostawiając jedynie pytania. Czy właśnie byliśmy świadkami zjawiska naturalnego, czy też pierwszych oznak systemu przygotowującego się do przebudzenia? Jeśli Atlas trzy zsynchronizował się już z naszym Układem Słonecznym, to to jego kolejny ruch może nie być odległy, może być skierowany w naszą stronę. Co o tym myślisz? Czy to była po prostu kolejna kometa, czy początek czegoś większego? Pozostań ciekaw i zasubskrybuj MindGap. Gdy tylko nowy kanał powróci, będziesz chciał być pierwszym, który się pierwszym, który się o tym dowie.